No i witam standardowo po przerwie. <laughs> Miałem nagrać tydzień temu, bo najpierw chorowałem. Przewlekła choroba, jakaś grypa czy coś w tym stylu. To z krótkim oddechem nie będę nagrywał. Powiedziałem sobie. Później oczywiście 2 tygodnie nie ćwiczyłem, odstawiłem wszystko całkowicie, bo stwierdziłem, że mój organizm potrzebuje przerwę, to sobie zrobiłem przerwę. Znaczy zrobiłem przymusową przerwę od treningów, bo tak jak powiedziałem, złapała mnie grypa straszna, to tylko B12 wbijałem z taką multivitaminą. Lekko mnie stawiałem na nogi, ale niewydolność płuc miałem, wiadomo, astma. Także odcinek nie wszedł, bo kłopoty zdrowotne były. No i minęła choroba w miarę, tydzień przetrenowałem, wskoczyłem na suspension znowu sam, ładując codziennie go, wiecie, to jest teść na wodzie. I co? I ładowałem go tylko w barki, bo wiem, że suspension ma to do siebie, że robi infekcje. Z doświadczenia, z filmów na YouTubie amerykańskich, kurwa, prosów. Także wbijałem go tylko w barki, tutaj w tą i tutaj w przedni barki, tak codziennie. Raz tu, raz tu, raz tu, raz tu. I tak wbijam cały tydzień i dzisiaj jest wtorek. Tydzień temu w niedzielę już zaczęły mnie nawalać te barki. Ale mówię, chuj. Zrobię trening sobie barków. Mówię, nie ma to, że boli. Zrobiłem trening barków i słuchajcie, cały tydzień tamten poniedziałek budzę się i naprawdę jeszcze zobaczcie, są reszty, nie widać już może, o, ale budzę się, taki ból barków, że rąk do góry nie mogłem podnieść. Tu te buły przednie takie nabrzmiałe, te boczne też takie nabrzmiałe. Mówię, Boże kochany, to jakaś infekcja, ale to się czerwone nie robiło. Także wstrzymałem się z antybiotykiem, mówię, bo znam swój organizm, swoje mięśnie i myślę sobie, po prostu je przeładowałem i tak nabrzmiały, że aż bolą. No to poczekałem 2-3 dni, a ten ból nie schodził. W międzyczasie właśnie wyskoczyły te krwiaki takie <laughs> wielkie, teraz już zeszły. Jakby ktoś mnie normalnie baseballem jakimś obłożył. Jakbym coś normalnie zerwał sobie, bez kitu. Ale to przecież nic nie było zerwane, także tak stwierdzając, podejmując szybką decyzję, zarzuciłem pencylinę.
bo mam zapas. A to jest antybiotyk, który zawsze dostaję na infekcję tutaj w Anglii. Zapuściłem tą penicylinkę. No i jem ją od środy do niedzieli. No do soboty, do niedzieli powiedzmy, ale w sobotę rano obudziłem się i już wiedziałem, że to wszystko schodzi, już było dużo lepiej. Także poszedłem na bramkę, miałem nie iść, ale poszedłem. I było ok, w niedzielę rano już było ok, także w poniedziałek, wczoraj zrobiłem sobie <laughs> trening na nowo, klateczkę. Dzisiaj posprzątałem swoją domową siłkę. No nie będę pokazywał, bo tak ustawiłem telefon, że jak dotknę, to już drugi raz nie będę umiał ustawić. Także dzisiaj nogi zrobię wreszcie fajnie sobie w domowym zaciszu. W międzyczasie stwierdziłem, że zostaje tylko w moim menu <laughs> hormon, 4 jednostki zmniejszone o jednostkę. Myślałem nad dwoma jednostkami, taka rotacja, żeby trochę zmniejszyć, ale stwierdziłem, niech to będzie 4. 4 jednostki hormonu i Sustanon, strzał co drugi dzień. Hormon teraz bije. Właśnie to są stare boksy, nowy design wchodzi niebawem, to Wam pokażę. Hormon bije z NASY, tak samo jak Sustanon. To macie kod pocztowy, kod do zeskanowania. Flakoniki, no ampułeczki i rozpuszczalnik i wiadomo proszek do rozpuszczenia. To jest pakowane po 50 jednostek. No, czyli parę boksów zejdzie w ciągu miesiąca. Czekajcie, to jest 4 jednostki razy 7, 4 razy 7 to jest 28. 28 jednostek. No, czyli na 2 tygodnie tak starczy prawie, że o. Co dalej? W tym tygodniu, mówię, trenuję każdą grupę osobno, wiadomo, biceps z tricepsem, taki delikatny powrót. Wczoraj 4 ćwiczenia na klatkę zrobiłem. Wiadomo, oczywiście suplementy cały czas trzymam, chociaż te 2 tygodnie ostatnie nie jadłem nic, bo ja mam taki mętlik w głowie zawsze, że jak coś mi się dzieje, czy to jest choroba, czy to jest właśnie infekcja jakaś, co by się nie działo, jak ja nie mogę trenować, to od razu mnie łapie jakaś deprecha. Zaczynam wpierdalać gówna, nie mam siły w ogóle, no wyjść z łóżka. I tak to wygląda po prostu. Także wreszcie się obudziłem i zobaczymy, jak to będzie. Widzicie, morda W miarę wypoczęta, wiadomo, jakieś tam wory pod oczami, ale to już podchodzi pod zmarszczki, pierwszej młodości nie jestem. No i tyle o moim zdrowiu. W czwartek ten mamy raz na 2 lata, wiadomo, mam lekko przerośnięte serce, kiedyś o tym przewijałem. To mamy właśnie w czwartek, idę na kardiogram, na badanie serca, raz na 2 lata mi przysyłają taki list. Trochę też się obawiam tego, zobaczymy, co to będzie. Wrzuciłem cardio potreningowo 20 minut, to taki był plan, żeby już 3 tygodnie temu zacząłem to cardio. No ale wiadomo, poległem, choroba mnie zmogła, później <laughs> ta infekcja. No i cardio idzie jak miało iść, także 20 minut cardio, może za 10 dni zwiększę to do 30. Tak dla zdrowia. Dzisiaj jestem w takim punkcie, że po prostu staram się, nie robię ani formy, ani masy, ani rzeźby, tylko po prostu odzyskuję, nie wiem, czy tam coś straciłem, ale odzyskuję tą taką tęgość moją fizyczną. Wczoraj wrzuciłem zdjęcie na swój fanpage. Nie wygląda to źle, wiadomo, jak jest człowiek nadmuchany, to wygląda inaczej niż jak jest nienadmuchany. Więc trzeba robić coraz więcej, coraz ciężej trenować i tak wygląda moja filozofia na dzień dzisiejszy. Przetrwać parę tygodni, 5-6 na Sustanonie i GH i za 6 tygodni wrzucimy jakąś śrubę konkretniejszą, podkręcimy to wszystko i będą fajne wyniki i wtedy decyzja, co dalej, wiadomo. A w międzyczasie powiem wam taką <laughs> sytuację z bramki, bo tak prosicie, żeby opowiadać. Nie powiem wam o jakichś krwawych jatkach w dzisiejszym odcinku, ale zastanawiam się i też wam kiedyś opowiem, może w przyszłych odcinkach nawet, o jakichś krwawych jatkach, o ciężkich walkach, o walkach o przeżycie. Już nie tylko o jakichś tam walkach, tylko o takich konkretnych walkach grupowych. Ale tydzień temu, nie w ten weekend, w tamten weekend stoję sobie w socialu, po manianie, bo dorabiam parę godzinek w socialu, w takiej bramce innej. I słuchajcie, podchodzi 22, 4 lata chłopak, podjebany lekko, my mówimy mu, że nie wchodzi, bla, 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 on w okularach, taki lamus, jakich mało. Uwierzcie mi, lama, jakich mało, taki, ta nowa generacja dzieciaków, taki, no ćwok, niemota życiowa, nie wiem, pochowany w piwnicy, Lizus <laughs> i tak dalej. I on mówi, dobra, dobra, i on mówi za chwilę, a ja jestem policjantem. I mówi, my bad, mówi moje odznaki, numer taki i taki, na tym i na tym posterunku, tu w Doncaster. A ja mówię do niego, to teraz to na pewno nie wejdziesz, jak jesteś psem. Mówię, zawijaj się stąd.
A on mówi do mnie, dlaczego? Dlaczego? Bo mówię, bo jesteś najebany i nie wejdziesz, odejść, nie chcę się z tobą rozmawiać. A on gada, za chwilę odszedł, mówi, to ja dzwonię do swojego, do my sergeant, czyli do swojego sierżanta, nie? Chuj wie, o co chodzi. I mówi, podchodzi do mnie, jaki jest twojej odznaki numer. Mówi, bo ja mam oznakę ochrony, nie? Taka wizytówka i tam jest badge number, tak zwany. No, numer właśnie tej mojej licencji. O, to się licencja nazywa. A ja mówię, chodź ci powiem na ucho. <laughs> A on tak podszedł, taki lamus podszedł. No jaki? A ja mówię, wiesz, jaki jest mój numer licencji? A on, no jaki? A ja mówię, fuck the police. <laughs> Dokładnie tak mu powiedziałem. I mówię, bujaj się, frajerze. A w końcu się wkurwiłem, mówię, o bardzo, bo tam ten drugi taki murzyn ze mną stał, mówi, krzyknął coś tam na niego, jeszcze mówi, o bardzo nieprofesjonalnie się zachowujecie, bardzo nieprofesjonalnie, ja to wszystko opiszę na posterunku swoim. Taka kurwa z niego była, że aż się słuchać go nie dało. Także ja mu powiedziałem tak, a ty tak, a wy tacy wszyscy, wszystkie te psy, wy takie profesjonalne jesteście? Mówię, jak mojemu ziomkowi kradną samochód, kurwa, dzwoni na psy, żeby z ubezpieczenia hajs jakiś tam dostać, to co, kurwa? To przyjeżdżacie za 4 godziny, wy kurwy jebane. A jak mówię, co ja powiedziałem wtedy, patrzcie, zapomniałem. <laughs> No, a jak chodzicie tu po Lazarusie Korcie, mówię, żeby aresztować jednego chłopa, to 10 was potrzeba, a ja sam go rozpierdalam, każdy bouncer sam go rozpierdala, takie macie jaja, tacy profesjonalni jesteście, coś tam, coś tam. Nie pamiętam dokładnie, co mu w złości jeszcze powiedziałem. I mówię, więc wypierdala i w końcu chłopak poszedł, ale uwierzcie mi, ta kurwa, ta policja <laughs> dzisiejsza, kurwa, to są takie kurwa cioty, że to jest masakra po prostu. No tak jak mówiłem, kiedyś pod domem miałem 13 policjantów i się bało mnie też, jak mnie odjebało na tabletkach. Dopiero jak mnie ustrzelili, to 13 chłopa się bało mnie. Porobionego tak, że nie wiedziałem, co się dzieje. No ale chuj z tym. I to by było na tyle. W tym momencie rzuciłem swoją robotę. Także szukam nowej. Stwierdziłem, że bramki... Znaczy, no nie stwierdziłem, że bramki, urwała mi się robota w hotelu, mieli do zaoferowania tylko bramki. Dla mnie to ja powiedziałem tak, że się pierdolcie, chcecie mieć shitbags, mówię, obsrańców na bramce, nie chcecie, nie doceniacie mnie, to się pierdolcie, <laughs> tak im powiedziałem i tyle. Nie wiadomo, szef do mnie zadzwonił później, bo to menadżerowi gadałem, przepraszał o to i tamto. I mówi, Jerzy, ale jak ja będę miał więcej godzin, to co, zadzwonić będziesz? Ja mówię, no stary, jak będziesz miał dobrą ofertę dla mnie, nie ma problemu. Zawsze rozważę to tak, nie ma problemu. O, zaoferujesz mi tyle i tyle godzin, tak jak miałem kiedyś, spoko. Także dzisiaj szukam roboty. Pewnie jakieś bramki tylko dla innej firmy, jakaś ciecióweczka czy coś w tym stylu. Czas goni. I zobaczymy, co to będzie dalej. Najwyżej trzeba będzie chałupę sprzedać, dzieciaki oddać do <laughs> I iść na ulicę, nie? Człowiek się nie załamuje. Życie jest życiem. Nic się nie dzieje bez powodu. Ja mam zawsze optymistyczne spojrzenie na świat. Także tak jakby co by się nie działo, zobaczymy tylko co z tym, tego serca, tylko się boję, co będzie w czwartek. No i tyle. 6 tygodni wegetuję, teraz ćwiczę, wiadomo, daję zawsze z siebie 100%, ale leci sam też, no także uznałem tak, żeby zrobić sobie przerwę od toksyn, bo ileż można. Raz na jakiś czas, raz, dwa razy w roku trzeba sobie zrobić taką przerwę, taki mały krok do tyłu. I tyle. Teść, wiadomo, leci u mnie parę lat. Parę, no niech będzie. No bo no w sumie miałem roczną przerwę kiedyś, jak robiłem córkę swoją, pierwsze dziecko, nie? Bo syna stworzyłem na bombie. W ogóle jest czarny, ale żona mi mówi, że to mój. <laughs> Nie, no świruję. Zawsze tak lubię świrować. No, syn jest podobny do mnie, także na 100% moje dziecko. Może tam lekko kod DNA zmieniony, bo pamiętam, że go na trenie robiłem, jak się szykowałem do pierwszych zawodów. I tak wygląda dzisiaj Jerzy. Flaczek urósł troszkę. Kaloryferek widać. Może za tydzień wrzucę zdjęcie bez koszulki. Wiadomo, nie ma co się poddawać, trzeba iść do przodu. Co by mi nie powiedzieli, tak wam szczerze powiem, co by mi nie powiedzieli w tym szpitalu w czwartek, ja zdania nie zmienię, będę dalej coś tam wbijał. Chyba że mi straszną rzecz powiedzą, że za miesiąc dostanę zawał. <laughs> Wiadomo, na teściu zostanę, ćwiczyć będę. I tak będzie już do końca życia wyglądało moje życie, że zawsze będę trenował. Więc a jak już nie będę mógł tak rozrastać się, powiedzą, że to już dosyć, że to, że tamto, zacznę sobie boksować, może pójdę na jakieś lekcje boksu, zobaczymy, bo zawsze lubiłem boksować. I tyle. Taki mówię, vlog pokażę wam się dzisiaj znowu flaki z olejem, kluski z makaronem, frytki z ziemniakami. <laughs> Taki odcinek trochę o niczym, ale odświeżę, powiem, co u mnie słychać. Tak więc, jak widzicie, nie jest kolorowo. Wykaraskałem się dopiero z infekcji, bezrobotny. <laughs> I tyle. Trzeba żyć dalej.
Wiadomo, modlić się do Boga o lepsze jutro. Są jakieś tam perspektywy, zobaczymy, jak to dalej się skończy, jak się dalej rozwinie, czy to dobry jednak był, dobra decyzja, żeby rzucić robotę. No wydaje mi się, że dobra, zawsze będzie dobra. Może już bramek nie będę robił w którymś tam momencie. Może jednak to będzie wszystko zdrowsze dla mnie, dla mojej głowy, nerwów. Chociaż uwielbiam te bramki, naprawdę bardzo uzależniają, ta adrenalina, te nocne życie takie w mieście, to jest jednak uzależniające psychicznie. Robię to od 2009 roku tutaj w Anglii, czyli to jest no kopę lat, jakby nie było, nawet nie chce mi się liczyć. 10, 14 rok, o. Więc głowa do góry, chłopaki, gdzie byście nie byli, w jakim gównie. Patrzcie na to zawsze optymistycznym okiem i nie poddawajcie się, tak jak ja się nie poddaję. Bo życie mamy jedno i naprawdę spędźmy je na tym, co uwielbiamy robić, co kochamy robić. Nie walcie w chuja, nie ćpajcie, nie pijcie. Skupcie się, ci, co mnie oglądacie, skupcie się, tak jak powiedziałem, na treningach, zawsze, zawsze w wierze do Boga. Ja jestem dalej mnichem, dalej w czystości żyję i tak mam zamiar dalej żyć i tak będę żył, bo to jednak jakby nie było, moja głowa jest zdrowa. Tak jak parę lat temu chlałem, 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 miałem chory łeb, o tym najlepiej wie moja żona. Dziś jestem inną osobą, kochającym mężem i kochającym ojcem. I chyba o to chodzi w życiu, żeby kochać swoją rodzinę, iść prawo przez ten świat, jakieś tam wzorce przekazać swoim dzieciom. Mój syn chodzi na karate i na boks. I właśnie zaczynam mu zazdrościć tego boksu, bo zaczyna mieć fajne ruchy. 6 lat chłopak, robi szpagat. <laughs> Moja córka chodzi na tańce. Za parę tygodni ma swój pierwszy, bo miała takie na scenie już grupowe tańce, ale w tym za miesiąc chyba, za 3 tygodnie, o dokładnie, ma swój prywatny taniec na scenie, już o miejsce, które tam miejsce mają zająć. Także żona wysłała mi filmik, jak ona tańczy do muzyki. Słuchajcie, ja byłem w pracy i mi się łezka wokół zakręciła. To jest coś niesamowitego. Patrząc na swoje dzieci, jak się rozwijają, ile pracy w to wkładają. Bo ja sam wiem po sobie, ile kosztuje to pracy, bo wiadomo, też przygotowałem się tu do tego, do tego. Zawsze jakiś sport był w moim życiu.
I zdaję sobie z tego sprawę, że to jest poświęcenie, ale to też jest taki dobre ukierunkowanie swojego dzieciaka, żeby właśnie później miał jakieś tam wartości w głowie i przykładowo nie zgłupiał tak jak ja zgłupiałem za młodu. I do tego pilnuję właśnie, żeby moje dzieci nie były takie jak ja, żeby nie szalały tak jak ja szalałem, kiedy byłem małolatem. I to jest dla mnie bardzo ważne. Dzisiaj już właśnie kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że coś tam od siebie przekazałem i że coś tam zostanie Wam w głowie. Wiadomo, dzisiejszy odcinek to jest takim o wszystkim i o niczym. Trochę o bramce przewinąłem, trochę o swoim zdrowiu, trochę o treningu, bla, bla, bla. Trochę o swoich dzieciach, o wartościach ojcowskich. Więc z uśmiechem na mordzie idziemy przez życie. I to by było na tyle. Trzymajcie, pokażę jeszcze bicka. O, zmalał trochę bicek. Możliwe, że słabe światło. Będzie lepiej, obiecuję. Pozdrawiam, trzymajcie się, nie poddawajcie się. I wiadomo, żyjcie w czystości. Pozdro, byki.